Grupa Polsat wprowadza nowe logotypy swoich marek oraz zmieni nazwę na Grupa Polsat Plus. Na początek zmiany będą dotyczyły kluczowych marek, czyli Plusa i Polsatu. O tym, że będzie jeszcze piękniej i przejrzyściej, Paweł Gadomski.
Każda szanująca się firma ma swój znak rozpoznawczy. Gdy pada nazwa Polsat, widzom od razu na myśl przychodzi konkretny symbol.
Z czym mi się kojarzy? O, z tym mi się kojarzy, ze słoneczkiem.
Symbol Polsatu czeka jednak zmiana. Już wkrótce marka, która towarzyszy Polakom od początku lat 90. i zdobyła zaufanie milionów widzów, będzie prezentować się w nowej odsłonie.
Zmieniało się nasze otoczenie, zmienialiśmy się również i my. Zmienialiśmy troszeczkę logo, poprawialiśmy nasze słoneczko, nasze słoneczko świeciło coraz jaśniej, z roku na rok, z dekady na dekadę. Teraz zmieniło się w coś innego, w coś bardzo fajnego.
Zmienia się nie tylko znak rozpoznawczy Polsatu, ale też charakterystyczny uśmiech sieci Plus.
Będziemy funkcjonować jako grupa Polsat Plus. Polsat dzisiaj to przede wszystkim produkcja kontentu. Mamy niemal 40 kanałów telewizyjnych i ponad 300 tysięcy godzin kontentu rocznie, który produkujemy.
Jak mówi Joanna Niemiec, ekspert do spraw strategicznej komunikacji, zmiana dotychczasowych logo na nowe to jasny sygnał dla odbiorców, klientów czy widzów.
Że po pierwsze firma się zmienia, zmienia się w określonym kierunku, pozostaje wierna pewnym wartościom, za które klient polubił tą markę, więc nie jest to totalna rewolucja, tylko ewolucja. A z drugiej strony pokazanie, że idziemy w nowym kierunku.
Nowe znaki rozpoznawcze Polsatu i Plusa zaprojektowano tak, by wizualnie kojarzyły się z jedną grupą, ale by każda z marek zachowała indywidualne wartości.
Nasz konsument, nasz człowiek, który chcemy, żeby był szczęśliwy, powinien mieć dostęp do tego miejsca, gdzie może wszystko otrzymać tak, jak chce, kiedy chce, w takim miejscu, w jakim się znajduje.
Nawet kolory symboli Polsatu i Plusa niosą ze sobą określony przekaz.
Żółty kolor kojarzy się powszechnie z optymizmem, zielony kolor jest kolorem kreatywności, kolorem nadziei.
To jeszcze sprawdźmy, jak widzowie, którym logo Polsatu kojarzyło się przez lata ze słońcem, zapatrują się na wprowadzone tu zmiany.
Ładne. <laughs> Ładne.
Zawsze razem.
O tym, jak zmienia się nie tylko logo, ale cała nasza grupa Polsat Plus w specjalnym filmie zaraz po wydarzeniach. Pokażemy w nim, co robimy i dokąd zmierzamy. Paweł Gadomski, Wydarzenia.